Już?
Tak.
Wolność jest dla mnie życiem według własnego, nawet najbardziej odważnego pomysłu, bez konieczności tłumaczenia się innym ze swoich decyzji.
W wypoczynku na łonie natury najbardziej lubię to, że włączam myślenie, bo nie mam zasięgu.
Podoba mi się to, że można wymyślić sobie swój sposób na życie i nawet jeżeli innym może się wydawać abstrakcyjny i szalony, zupełnie nieprzystający do konwenansów i przyjętych norm, to można konsekwentnie do niego do tego dążyć i spróbować wprowadzić to w życie, mimo że pewnie wiele osób jeszcze będzie pukać się w czoło.
W dupę się puchnijcie. A ja w Szczecinie lubię paszteciki, lubię Odrę i, i, i restauracje, które poleca mi Patryk Paluszek.
I to, że jest nad morzem.
Niemal. <laughs>